2,5 metra w serii próbnej. Bardzo dobre warunki miał wtedy Andrzej Stekała, odjętych 11,8 punktu w pierwszej serii.
Pierwszej serii.
A teraz tylko około 0,4 metra na sekundę wiatr pod narty. Popatrzmy na lot Andrzeja Stękały. Także około 210-metrowa odległość. 222,5 w pierwszej serii. Teraz około 208, 208,5 metra. Odjęte 8,4 punktu. No był to gorszy skok. Odbija się to również na notach sędziowskich. W pierwszej serii Andrzej miał dwie osiemnastki, jedną notę 18,5 punktową. Tutaj wszystkie noty od sędziów po 17,5 punktu. No i będziemy patrzyli teraz na Ryoryu Kobayashiego, Severina Freunda. Andrzej Stekała także kończy swój start w konkursie.